Dzisiaj zbudujemy zaawansowany tor grawitacyjny dla tej oto kulki. I to grawitacja dzisiaj zdecyduje o tym, która osoba z ekipy zgarnie kasę. Nasz tor grawitacyjny będziemy budowali z klocków Gravitrax od firmy Ravensburger. Składając taki tor, możemy się dowiedzieć naprawdę dużo na temat praw fizyki i powiem Wam, że to jest rozrywka dla młodych oraz dla starszych. I jest to naprawdę mega alternatywa dla gier wideo. Równo rok temu testowaliśmy Gravitraxa na moim drugim kanale Farell i tam testowaliśmy wersję zwykłą oraz wersję Pro. Dzisiaj przetestujemy sobie totalnie nową wersję Gravitraxa, GravitraxA Power, który posiada elektroniczne komponenty i możemy zaprogramować, którędy pobiegnie nasza kulka. Więc dzisiaj porównamy sobie dwa te zestawy. A teraz, moi kochani, niespodzianka. Mam do rozdania dla Was aż 10 startowych zestawów Gravitrax, a w każdej z puszek znajduje się aż 124 elementy. I każdy z tych zestawów jest unikatowy, ponieważ jest przeze mnie podpisany. Jeżeli chcecie wziąć udział, no to wystarczy, że zostawicie teraz łapeczkę w górę, a w komentarzu napiszecie Gravitrax Starter Set oraz uzasadnij, dlaczego to właśnie Ty powinieneś dostać taki zestaw. Spośród komentarzy wybiorę szczęśliwych zwycięzców i przypnę im serduszko pod komentarzem. A wtedy zwycięzca będzie musiał się do mnie odezwać na gamingwithfarell@gmail.com i potwierdzić swoją tożsamość. A teraz zabierajmy się za składanie toru. Zestawy Gravitrax dzielą się na trzy rodzaje. Zestawy startowe, uzupełniające i dodatki. Występują w trzech modelach. Linia podstawowa, zestawy wprowadzające do świata Gravitrax, GravitraxPro, która zapewnia więcej możliwości zabawy z grawitacją oraz linia zaawansowana GravitraxPower, która zapewnia wyższy poziom zaawansowanej konstrukcji. Wszystkie zestawy są dostępne online i stacjonarnie w sklepach Media Expert. Link w opisie. Na początku zbudujmy sobie jakiś łatwy tor z wersji zwykłej oraz Pro. Po godzince budowania tak wygląda gotowy tor. Trzy kulki, niebieska, zielona i czerwona, zostają wyrzucone z wyrzutni, po czym rozjeżdżają się po torze, wpadają do miksera, mikser miksuje, wyrzuca je na kolejne różne ścieżki i na końcu wszystkie wpadają do mety, czyli w te oto miejsce. Teraz wy, moi drodzy, robicie pauzę, piszecie, która kulka pierwsza dotrze do mety. Zobaczymy, kto z was trafi. Ja obstawiam, że niebieska na przykład. 3, 2, 1, go! Okej, rozjechały się. Jedna w mikserze i <gasps> czerwona wyprzedziła niebieską! Wow! A myślałem, że już wygram. <laughs> Dajcie znać, czy wygraliście, a ja zabieram się teraz za budowanie o wiele większego toru. Przed Państwem zaawansowany tor grawitacyjny złożony z trzech wersji Gravitraxa: zwykłej, Pro i Power. Ten tor już jest wyposażony w elektroniczne komponenty, które sterujemy takim oto kontrolerem. Przy pomocy takiego pilota mogę zaprogramować różne urządzenia, na przykład naszą wyrzutnię kulek albo nasz splitter, który rozdziela nam drogę na prawo lub na lewo. Za każdym razem, kiedy naciśniemy na takim urządzeniu diodę, zapali nam się inny kolor. Czerwony, zielony lub niebieski. Wtedy przypisujemy sobie dany kolor do przycisku. Ja pod kolor czerwony przypisałem wyrzucanie kulki, a pod zielony zmianę toru. No to teraz wciskamy przycisk i sprawdźmy, czy moja kulka dojedzie do celu.
Kiedy naciśniemy przycisk zielony, możemy zmienić sobie tor. Jeżeli wybierzemy dłuższy tor, kulka zjeżdża po torach, wjeżdża torami do ruchomych schodów, później po schodach się wspina na sam szczyt, zjeżdża najdłuższą trasą niczym roller coaster, nabiera prędkości, zjeżdża na sam dół i wjeżdża do wyrzutni. Następnie wyrzutnia wyrzuca kulkę, wpada do miksera, mikser nam miksuje drogę i tu już zależy tylko i wyłącznie od szczęścia, czy wpadnie do punktu 1, 2 czy 3. Jest już ze mną ekipa.
Hello.
Siemano.
I teraz pozwolę wam na początku wybrać sobie kuleczkę. Kto którą chce?
Ja chcę zieloną.
Ja niebieską.
<laughs> No dobra, słuchajcie, za chwileczkę zmierzycie się w trzech konkurencjach na torze grawitacyjnym.
Ja czerwoną.
W pierwszej rundzie będziecie musieli wylosować kwotę, o którą zawalczycie. W drugiej rundzie będziecie losowali pytanie, a w trzeciej rundzie przekonacie się sami. Więc poczekajcie do trzeciej
Dobra.
Okej.
rundy. Więc wkładamy kulki do wyrzutni i zaczynamy.
Kto pierwszy?
Ja.
Kto drugi?
Ja.
<laughs> Kto trzeci?
Ja.
Słuchajcie, zielonym zmieniacie tutaj sobie tego switcha, prawo, lewo, w którą stronę ma polecieć kulka.
Okej.
Czerwonym aktywujecie wyrzutnię. Pierwsza JJ-ka. Prawo czy lewo?
Myślę, że... Nie wiem. <laughs> Nie no, żartowałam. Ja tutaj mam wszystko już rozpracowane. Całą noc studiowałam tą całą...
Ale ty pierwszy raz to widzisz dopiero.
Co? <laughs> Tak nie jest. Dobra, lecimy.
Okej, leci kulka JJ-ki.
Poleciała.
Będzie 3 stówki!
Stówka.
Coś pominęłam.
Ja zrobię odwrotnie niż ty, więc tu polecę.
Okej.
Uwaga, koniec stówka. Go!
Będzie stówka.
Trafiłeś na ruchome schody.
Ooo, lecimy po schodkach.
Jej.
Przydałyby mi się takie schody w naszym domu. Gdzie wstawała i
No.
I teraz poleci tutaj, tutaj, tutaj.
by mnie podnosiło.
I do miksera potem.
A, czyli tak losowo.
Uwaga.
Losowo katapulta wyrzuca, trafił.
Wow!
O, i uwaga, kręci się.
Ale napięcie.
O, i!
O! Trzy stówki!
No dobra, to teraz Pinki.
To pinki dwie i komplecik.
Pilocik.
Lecę tą.
Dobra.
<laughs>
Zium!
No to leć.
O, schody, schody, dobrze.
To możesz...
Dobra.
I zium!
Ja obstawiam, że będzie stuwa, nie?
I zium!
I dwie paki!
Jest!
Wszystko
O!
Mamy to!
trafił. Trzy różne tory.
Nie spodziewałem się tego.
Ja też nie.
Dobra, czas na drugą rundę. W drugiej rundzie pod kartkami znajdują się bardzo łatwe pytania. Mam nadzieję, że odpowiecie, bo jak nie odpowiecie, to nie przechodzicie do finału. I tyle.
Okej.
Aha.
I nie walczycie. Kto był pierwszy?
I nie zdobywamy pieniążków.
Nie, idziesz do domu, smutna.
Do domu.
A czy jesteś w domu? Do pokoju.
To szukasz nowego domu.
Uwaga!
Dobra, to robimy teraz tak, że teraz naciska Rogal.
Dobra.
I leci.
I lecą po kolei, ta.
Tylko nie wybij mojej kulki.
Ja jadę w drugą.
Pinki.
Patrz!
Okej, dwójka, szybciutko.
I Pinki teraz. Też na schody!
Też na schody lecę, a co?
O!
Uwaga.
Młynek. Okej, trójka.
Ja trójeczka.
Dobra, ja
Katapulta. Wpadło do młynka i...
O!
Nie no, nie wierzę!
Jedynka!
Trzy różne tory znowu!
Ale zarąbiście!
Dobra, zaczynamy od JJ-ki.
O nie! Ja już się stresuję, jak na maturze.
Gravitrax jest stworzony przez firmę Ravensburger. Skąd pochodzi firma?
Z Niemiec.
O!
Nie! A jak ktoś nie zna, pyta odpowiedzi, to można za tą osobę odpowiedzieć 10 zł?
Ja wiedziałem to!
Bo ja wiedziałam!
Można! <laughs> Dobra. Drugi był Rogal, tak?
Tak.
Ile lat ma JJ-ka?
Pas, mogę odpowiedzieć?
Nie, czekaj, wiem na pewno.
Patryk, tu nie ma nad czym się zastanawiać.
W tym roku urodziny były, nie pamiętasz?
<laughs> 25.
Dobrze! Udało mu się! Nie spodziewałem się, teraz Pinki.
No tak.
No to dobra, to ja dam ci jakieś łatwe. Jaki mam rozmiar buta?
Ja wiem. Mogę odpowiedzieć?
Ostatnio widziałam na czubkach twoich butów.
No!
To było 40 na pewno.
Na pewno.
Albo 2, albo 3. Wydaje mi się, że 2, 4, 3.
Dobrze, 43!
Brawo!
Trafiłaś! Dobra.
Finał!
Robimy ten wariacki finał. Teraz rozdam wam karteczki. Rogal zielona, JJ-ka różowa, Pinki żółta, bo Pinki, nie?
No.
To na kole. Dobra, gitara. Teraz gracie w kamień, nożyce, papier. Kto wybiera dany slot?
3 po 3.
3 po 3.
Okej, Pinki ostatnia.
Ostatnia. 3 po 3. 3 po 3. Ja pierwsza.
Okej, JJ pierwsza. Wybieraj slota.
To ja wybieram
To.
Dobra, to ja wybieram to w takim razie.
Rogal.
Ja wybieram to.
Pinki się ostatnia wszędzie.
Dobry wybór. Jeżeli kulka JJ-ki trafi na pole Rogala, zabierasz mu pieniądze.
Uwaga!
Nie na moje pole.
Jedziesz na rogala, na zielony, na środek.
Dobra, schody to teraz Rogal.
Dobra, no co, ja jadę w drugą, szybciutko.
Te schody poszły.
Ale teraz będzie...
I Pinki schody!
No to se poczekamy.
Oj, pomyliłam guziczki.
Dobra, ale jest git. Na samej górze jest już JJ-ka. I JJ-ka zamienia się
Okej.
Na rogala, na rogala, na rogala, na rogala.
pieniędzmi z...
Ale w ogóle...
Ej, a jak ja trafię na swoje?
No to się dzielisz z tą osobą. I uwaga! JJ Rogal ma Pinki dwie stówy i do żółtego!
Czyli ja zachowuję swoje dwie stówy.
Tak, a wy się zamieniacie.
Ja też zachowuję.
Oddaj pieniądze!
Pamiętajcie, moi kochani, żeby brać udział w konkursie, bo do zgarnięcia jest aż 10 kozackich zestawów Gravitraxa, oczywiście przeze mnie podpisanych. Ja wyniki konkursu ogłoszę na YouTubie, będę odpowiadał na wasze komentarze, no i też ogłoszę wyniki konkursu na moim Instagramie, na którego was serdecznie zapraszam. Wszystkie zestawy są dostępne online i stacjonarnie w sklepach Media Expert, więc wbijajcie, link w opisie. Na dzisiaj to by było tyle, trzymajcie się, hej!